Tu mamy kolejne ćwiczenie, ćwiczenie ósme. Podaj zaokrąglenie liczby pi z dokładnością do n miejsc po przecinku. Czy jest to przybliżenie z nadmiarem, czy z niedomiarem? Ok, szóste miejsce po przecinku. Szóste miejsce po przecinku mamy trzy, jeden, cztery, jeden, pięć, dziewięć, dwa, czyli tu mamy dwójkę. Jak mamy dwójkę, to patrzymy na szóstkę. Szóstka mówi nam o tym, że y, idziemy w górę, o jeden w górę, czyli zamiast dwójki mamy trójkę. No i pytanie, czy jest to przybliżenie z nadmiarem, czy z niedomiarem. Jeżeli jest więcej niż tutaj podane, to jest z nadmiarem. Jeżeli byśmy to obcięli, zamiast szóstki mielibyśmy na przykład jeden, to całość byśmy wszystkie liczby następne obcięli, mielibyśmy niedomiar. Czyli jak jest więcej, to jest z nadmiarem, czyli napiszmy, że z nadmiarem. Piąte, piątka, piąta jest dziewiątka. Dziewiątka, czyli mamy jeden, cztery, jeden, pięć. I teraz co z tą dziewiątką? Patrzymy na dwójkę. Dwójka jest mniejsza od pięciu, czyli obcinamy, wszystko zostaje dziewiątka. No i mamy z niedomiarem, bo mamy mniej niż faktycznie było. N równe cztery, na czwartym miejscu jest piątka. No to jeden, cztery, jeden i teraz pięć czy sześć? sześć, dlatego że mamy dziewiątkę, a dziewiątka jest w tej drugiej grupie od pięciu do dziewięciu, czyli z nadmiarem. Dalej n równe trzy, na trzecim miejscu jest jedynka, czyli jeden, cztery i teraz jeden czy dwa, dwa, dlatego że mamy piątkę. Piątka jest w grupie pięć do dziewięciu, czyli idziemy w górę. Zamiast jedynki mamy dwa. No i oczywiście również z nadmiarem, ponieważ jest więcej niż tutaj. No i n równe dwa, drugie miejsce po przecinku, czyli trzy przecinek jeden. I teraz czwórkę mamy i dalej jedynka. Jedynka jest w pierwszej grupie, obcinamy wszystko, czyli trzy czternaście, mniej niż tutaj, czyli z niedomiarem.